Jadłodajnia. Wypróbuj przepis.
Zielona sałatka ze szparagami to dzisiejsza propozycja w audycji kulinarnej. Szparagi były znane już w starożytnym Egipcie, Grecji i Rzymie. Rzymianie przechowywali je w śniegu w Alpach, by cieszyć się nimi poza sezonem. Zawierają asparaginę, aminokwas, który stymuluje pracę nerek i działa moczopędnie, co może wspomagać oczyszczanie organizmu. Szparagi białe i zielone to ta sama roślina. Różnią się sposobem uprawy. Białe rosną pod ziemią, bez dostępu do światła, dlatego nie mają chlorofilu. Szparagi zawierają dużo kwasu foliowego, witamin C, E oraz K, a także błonnika i antyoksydantów. Młode, cienkie, zielone szparagi można jeść na surowo, na przykład cienko pokrojone w sałatce z oliwą, cytryną i parmezanem. Najdłuższy szparag świata został wyhodowany w Niemczech. Mierzył 262 cm i oczywiście został wpisany do Księgi Rekordów Guinnessa. Co więcej, Niemcy są jednym z największych producentów szparagów na świecie. W Brandenburgii znajdują się ogromne pola szparagowe liczące setki hektarów. Również w Niemczech odbywa się jeden z największych festiwali poświęconych szparagom, z konkursami, degustacją oraz wyborem królowej szparagów. Przenosimy się do Włoch. We Włoszech bowiem przygotowano gigantyczne risotto ze szparagami. Ważyło ponad 1000 kilogramów. Poczęstowano nim uczestników lokalnego festiwalu. Jak się okazuje, szparagi można zbierać na czas. Warto dodać, że zbieranie szparagów to trudna praca, a rekordziści potrafią zebrać 70, maksymalnie 80 kg szparagów w jedną godzinę. W USA szparagi kisi się jak ogórki. Są wtedy chrupiące, lekko pikantne i świetnie pasują do desek serów oraz desek mięs. W nowoczesnej kuchni eksperymentuje się z deserami ze szparagami, na przykład lodami z białych szparagów, szparagami w czekoladzie lub szparagowymi dżemami. Doskonale smakują także szparagi karmelizowane. Do deserów stosuje się częściej białe szparagi, są delikatniejsze w smaku, a do dań wytrawnych lepiej sprawdzają się natomiast szparagi zielone. Nie jest to jednak reguła. Sezon na świeże szparagi trwa krótko, drodzy Państwo, zazwyczaj od połowy kwietnia do końca czerwca. Tradycyjnie od świętego Jerzego do świętego Jana. Korzystajmy więc z tego smacznego warzywa. Dzisiaj proponuję użycie zielonych szparagów do zielonej sałatki. Składniki zielonej sałatki ze szparagami są następujące. Jeden pęczek zielonych szparagów. W razie niedostępności zielonych białe też będą dobre. 2 łyżki oleju do smażenia, 300 gramów roszponki, 4 dymki lub 2 spore cebule, 200 g fety lub sera sałatkowego, 2 ogórki gruntowe lub 1 szklarniowy, 150 g dowolnego żółtego sera w kawałku, pół pęczka natki pietruszki, 60 g wyłuskanych orzechów włoskich i składniki sosu. 2 łyżki oliwy, 2 łyżki soku z cytryny, sól, pieprz, suszone oregano lub zioła prowansalskie. Powtarzam wszystkie składniki. 1 pęczek zielonych szparagów, 2 łyżki oleju do smażenia, 300 g roszponki, 4 dymki lub 2 spore cebule, 200 g sera feta lub sera sałatkowego, 2 ogórki gruntowe lub 1 szklarniowy, 150 g dowolnego żółtego sera w kawałku, pół pęczka natki pietruszki, 60 g wyłuskanych orzechów włoskich. To składniki główne sałatki. No i jeszcze składniki sosu, 2 łyżki oliwy, 2 łyżki soku z cytryny, sól, pieprz, suszone oregano lub zioła prowansalskie. Szparagi myjemy, kroimy na kawałki o długości 3 cm, odcinamy zdrewniałe, twarde części łodygi, dymkę lub cebulę obieramy, kroimy w cienkie krążki. Ogórki gruntowe obieramy i kroimy na małe kawałki. Można pokroić w kostkę, można pokroić w plastry. Jeśli używamy ogórka szklarniowego, wówczas obieranie już nie jest konieczne. Ser feta odcedzamy i kruszymy. Roszponkę, jeśli trzeba, myjemy i osuszamy. Orzechy włoskie prażymy na suchej patelni, na średnim ogniu przez 5 minut, często mieszając, żeby nam się nie przypaliły, ale żeby wydobyć z nich orzechowy aromat. Po przestygnięciu grubo siekamy. Na patelnię wlewamy olej i smażymy szparagi ze wszystkich stron na średnim ogniu przez 3-5 minut. Można użyć do tego także patelni grillowej. Natkę pietruszki myjemy, osuszamy i kroimy drobno. Żółty ser możemy zetrzeć na tarce o grubych oczkach albo posiekać w drobną kostkę.
Wszystkie składniki sałatki oprócz sera feta mieszamy ze sobą i przygotowujemy sos. Łączymy, mieszając energicznie, oliwę z sokiem z cytryny. Doprawiamy do smaku solą, pieprzem i suszonymi ziołami. I tutaj albo suszonym oregano, ewentualnie ziołami prowansalskimi. Można dodać jeszcze odrobinę miodu dla zrównoważenia smaku, ale nie jest to konieczne. Pamiętajmy, że ser feta i żółty ser są słone, więc nie sypmy zbyt dużo soli do naszego sosu. Lepiej później dosolić całą sałatkę w razie potrzeby. Sałatkę polewamy sosem, a na koniec na wierzch już wysypujemy pokruszony ser feta. Możemy jeszcze dodatkowo posypać suszonym oregano albo ziołami prowansalskimi. Podajemy sauté, czyli bez dodatków, albo na przykład z ryżem ugotowanym na sypko, ewentualnie z zapieczonym pieczywem. Życzę smacznego. Dzisiejsza propozycja w jadłodajni to zielona sałatka ze szparagami.
Jadłodajnia. Wypróbuj przepis.